Hej, witam Was serdecznie. Dzisiejszym odcinkiem chciałam rozpocząć nową serię na moim kanale. Będzie to pięć stylizacji na pięć dni, także serdecznie zapraszam do oglądania. Dzisiaj chcę pokazać pierwszą stylizację. Zacznę może od góry. Mam na sobie koszulę zakupioną w New Looku na jakichś wyprzedażach. Jest to rozmiar trzydzieści osiem. Koszula jest wykonana z poliestru, ale jest bardzo wygodna i komfortowa. Jest to typ y, koszuli oversize. Ona ma tutaj dużo y, miejsca i jest bardzo długa, dlatego chętnie ją noszę do jakichś właśnie y, rurek. Dalej mam na sobie spodnie, są to również y, spodnie z New Looka. Takie, bym powiedziała, skórkowe w, w kolorze butelkowej zieleni. Bardzo wygodne, elastyczne, dobrze się w tym siedzi. Następnie mam buty. Buty są to takie, oj, takie białe sneakersy, które mają lekko podwyższoną podeszwę. Również są bardzo wygodne. Do tego dzisiaj ubieram taki ala płaszczyk. On jest dosyć krótki. Jest to taki płaszczyk zakupiony w sklepie Reserved na wyprzedażach. On nie był drogi, akurat go kupiłam w Polsce za około sto złotych. Jest dosyć, on nie jest za gruby, on jest taki właśnie fajny jeszcze na początkową wiosnę, czy jak rano jest jeszcze dosyć chłodno. Do tego on jest w takim kolorze, w takim kolorze beżowym i ja na sobie rozmiar S, bo on jest taki właśnie też oversize'owy. Do tego ubieram torebkę, torebka z Ochnika w kolorze takiego, takiej kawy z mlekiem. I dzisiaj również, znaczy nie tylko dzisiaj, ale codziennie mam te okulary w, toreb-, w torebce. Są to okulary firmy Polaroid, zakupione u optyka. Bardzo fajne, taki odcień brązowy w takie jakby, taki może model lekko panterkowy. Bardzo ładne. Także takie okulary Polaroid również bardzo polecam. One są, nie są takie wcale drogie jak na, jeżeli, jeżeli chodzi o okulary zakupione u optyka. Także nie przedłużając, przechodzimy teraz do następnej stylizacji. Mam na sobie stylizację na wtorek. Zacznę może od góry. Więc jest to sweterek zakupiony w sklepie N K D, który jest bardzo fajny, zawiera dużo wiskozy w składzie, jest bardzo komfortowy do noszenia. On ma taki rękaw trzy czwarte, kolor takiej fuksji. Z tyłu ma takie trzy ładne guziki. On był niedrogi, kosztował około dwunastu euro. Dalej mam spodnie, są to spodnie z Reserved typu Mom Jeans w kolorze czarnym, zakupione również na jakichś wyprzedażach, około siedemnastu euro za nie dałam. Jeżeli chodzi, aha, dalej mam pasek, pasek jest z Aldiego, jest to taki mały, wąski pasek skórzany. I jeżeli chodzi o buty, to mam na sobie Są to takie białe sneakersy Puma z taką wyższą podeszwą. One są bardzo wygodne. Jeżeli chodzi o biżuterię, to mam na sobie smartwatch z Garmina do liczenia kroków. Bardzo fajny zegarek. Dalej do tego ubiorę jeszcze dzisiaj taką kurtkę a la skórkową. Jest to kurtka dosyć stara, bo ja już ją mam około trzech czterech lat, myślę już. Jest to kurtka zakupiona w sklepie New Look. Tak to się właśnie prezentuje. I do tego ubiorę torebkę firmy Ochnik. Torebka jest zakupiona również na jakichś wyprzedażach w tamtym roku. Prezentuje się ona tak. Jeżeli chodzi o torebki, to właśnie najczęściej noszę jedną albo czasem zmieniam sobie na, na, na jakiś inny model. Nie lubię często zmieniać torebek. Więc tak to się prezentuje w całości. I przechodzimy do następnej stylizacji. Mam na sobie stylizację numer trzy. Standardowo zacznę od góry. Więc jest to sweterek zakupiony w Aldim za około dziesięć euro. On ma dużo wiskozy w składzie. Jeżeli chodzi o rozmiar, wzięłam L, ponieważ chciałam, żeby on był taki większy, typu oversize. Odcień, kolor jest to taki szary, taki ma wstawki granatowe i białe na rękawach i przy kołnierzu. Dalej mam dżinsy. Są to dżinsy zakupione w Primarku, myślę, że ze trzy lata temu już. Bardzo wygodne, takie dosyć elastyczne. One nie były drogie, kosztowały około piętnaście szesnaście euro. Wiadomo, teraz te rzeczy są trochę droższe. One się prezentują tak. W Primarku, chodzi o Primark i dżinsy, no to mają bardzo dobrej jakości, często kupuję również tam dżinsy. Buty. Buty mam na sobie dzisiaj, buty są to buty z New Balance, takie w odcieniu różowo-bordowym, bardzo wygodne. Ja ogólnie lubię Adidasy z New Balance i najczęściej kupuję je na e-Schuhe, czyli e-obuwie, tam często są jakieś po prostu zniżki. Dalej dzisiaj ubieram taką kurteczkę. Ta kurteczka pewnie się nie każdemu spodoba, ponieważ ma takie mm, dosyć intensywne kolory. Jest to kurteczka dosyć lekka, zakupiona w Reserved na przecenie. Ona była bardzo niedroga, kosztowała może na przecenie, da, dałam za nią osiemnaście euro na przecenie, rozmiar S. I teraz tak, ona jest w taką krateczkę brązowo-różową. Ona ma takie tutaj zatrzaski, można sobie to również zapiąć. Tak się prezentuje. I standardowo dzisiaj również torebka z Ochnika. Więc tak całość się prezentuje.
Mam na sobie następną stylizację, jest to numer cztery, czyli na czwartek. Zacznę od góry, więc jest to bluzka zakupiona w Reserved. Ja ją pokazywałam we wcześniejszym haulu. W rozmiarze M, ona była niedroga, kolor taki różowy, taki materiał prążkowany, dużo wiskozy w składzie, serek, dekolt w serek z takimi ładnymi złotymi guzikami. Ona jest dosyć krótka, więc ja ją noszę tylko do spodni z wysokim stanem. Jeżeli chodzi o spodnie, są to spodnie również ze sklepu Reserved, zakupione w tamtym roku również na wyprzedażach za jakieś piętnaście szesnaście euro. Jest to taki kolor beżowy w rozmiarze trzydzieści osiem. One mają właśnie wyższy stan, prezentuje się w ten sposób. Ym, są bardzo wygodne, wygodnie się również w tym siedzi. Jeżeli chodzi o buty, to dzisiaj mam na sobie również New Balance. Są to takie beżowe buty, które mają takie wstawki kolorowe w panterkę. Bardzo chętnie właśnie je noszę na okres wiosenno-letni. Są bardzo wygodne. Ja je również zakupiłam na mm, Eszułę, również na jakichś przecenach. Jeżeli chodzi o górę, to dzisiaj również ubiorę tą, rano tą skórkę z New Looka, ponieważ rano jest dosyć chłodno jeszcze. I do tego dzisiaj wyjątkowo ubieram torebkę w takim odcieniu ciemno, takim czekoladowym. Jest to torebka zakupiona dwa lata temu w Primarku. Była bardzo niedroga, około dziesięć euro kosztowała. Jest ona naprawdę bardzo duża. Wygląda ona w ten sposób. Tu nie ma nic. Wygląda ona na ramieniu tak. Wszystko się w niej mieści. Ja takie duże torby również bardzo lubię. W Primarku można dorwać również fajne torebki, także polecam. I jeżeli chodzi o stylizację, to jak zwykle do auta ubieram okulary. Jeżeli oczywiście to słońce jest takie mm, dosyć jaskrawe. No i to wszystko na ten dzisiejszy dzień. Mam na sobie już ostatnią stylizację numer pięć. Zacznę oczywiście od góry. Jest to taka bluzeczka zakupiona w sklepie N K D, wiskozowa. Jest bardzo komfortowa do noszenia, bardzo przewiewna. Rękaw taki trzy czwarte, w takie paseczki brązowo-czarne. Ona jest taka luźniejsza, jest to rozmiar M. Jeśli chodzi o dół, mam na sobie również dżinsy, są to dżinsy z Reserved, typu boyfriendy. Bardzo polecam, polecam dżinsy właśnie z Reserved. Również kupione na wyprzedaży w tamtym roku. Były niedrogie, dałam za nie około dwadzieścia euro. Mają to takie, one są takie przecierane, mają takie dziury. Jeżeli chodzi o tył, to się prezentują w ten sposób. One nie są bardzo długie, takie właśnie nad kostkę. Jeżeli chodzi o buty, to mam również dzisiaj na sobie te białe pumy z, z podwyższoną podeszwą.
I dalej, co ubieram dzisiaj na siebie? Więc tak, rano ubieram jeszcze kurtkę. Tu mam taki, taką kurtkę również Reserved, rozmiar, aha, tutaj wzięłam nawet trzydzieści sześć ósemkę, dlatego że ta kurtka jest oversize'owa. Jest to kurtka jeansowa, taka właśnie dosyć długa, taki właśnie zatyłek. Ja ją kupiłam w tamtym roku na wyprzedaży. Ona mi się bardzo podoba. Często również ją noszę na przykład do jakichś bluz z kapturem. Fajnie to wygląda. Tutaj można sobie oczywiście wszystko podwinąć. One są również dostępne i teraz na stronie w różnych odcieniach, więc ona się prezentuje w ten sposób. Jest naprawdę bardzo długa. Do tego również dzisiaj ubieram tą torebkę z Primarka, ten taki właśnie w kolorze takiej czekolady. I całość prezentuje się w ten sposób. Więc tak, to już była ostatnia stylizacja. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Napiszcie w komentarzach, która Wam się najbardziej stylizacja spodobała. Widzimy się w następnym filmie. Pa!